Kolejny przystanek, trzeci już Trofeo di Serie, Puchar Fiata pięćset. Dzisiaj Węgry, Pannonia Ring, jeden z trzech torów na tej pięknej węgierskiej ziemi. Tutaj podczas HISTOCUP kolejnej już rundy naszych dwunastu śmiałków, kierowców Fiatów pięćset właśnie podejdzie do walki o kolejne punkty w klasyfikacji generalnej właśnie tego pucharu. Także zapraszam Was, weekend pełen emocji i mam nadzieję, że ten materiał również emocjonujący.
Zaskoczyło mnie to dosyć, że w sumie można na tym torze pojechać Fiatem praktycznie bez hamowania, bo te zakręty są dość e, szerokie i, i długie, więc...
Yy, nigdy nie miałem jakby okazji się przejechać tutaj, ani, ani oglądać, ani nic. Nigdy tu nie byłem, co prawda, ale ogólnie myślę, że przyjemnie się jeździ.
Emocje czy chillaucik bardziej?
Eee, w sumie to chill.
Tak? No. Powodzonka. Rafciu, emocje czy chillout?
No emocje są, ale jakoś się pojedzie, no.
Powodzenia.
Normalne.
Mamo, emocje czy chillout?
Nie no, spoko.
Dobrze. Dobra.
Naciągamy pasy tylko.
Ta jedna strategia jest taka, żeby się zapiąć najmocniej jak się da.
Pannonia Ring, klasyczny tor oldschoolowy, lata siedemdziesiąte, brak wybiegów asfaltowych, tylko pułapki żwirowe, trawnik, ewentualnie banda. Także to, co lubię najbardziej, nie ma zmiłuj, po prostu trzeba jechać szybko, precyzyjnie, bezbłędnie.
E, dowiedziałam się, że troszkę uszkodziłam wczoraj samochód. E, najgorsze jest to, że nie wiedziałam, nie czułam tego w ogóle. E, tak skończyła moja biedna miska. Że w sumie tam widać tylko od dołu, ale no możecie mi wierzyć na słowo. E, jestem trochę podekscytowana. E, chcę przejechać czyste kwalifikacje. Mam nadzieję, że zakwalifikuję się gdzieś w połowie stawki, e, bo powtarza się historia z Poznania, że znowu dziewięćdziesiąt procent stawki jechało treningi w czwartek. E, ja wtedy byłam w samochodzie, bo jechałam na tor, <laughs> więc e, też jestem trochę w plecy. Starałam się na tyle wyczuć tor, na ile mogłam wczoraj. E, wydaje mi się, że zrobiłam całkiem spory postęp. No i co, zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie.
Na Pannonia Ringu jeździ mi się dobrze, po tych sesjach treningowych czuję się całkiem pewnie. Tor jest inny niż tamte, jest bardziej przystosowany pod jazdę motocyklem. Przez, jest bardziej techniczny i jest wąski, więc będzie ciężej wyprzedzać.
To ujęcie, na którym czuć chyba najwięcej emocji ojcowie dwóch zawodników. Jest presja, jest presja.
Nie, jedziemy spokojnie, nic się nie dzieje. Jest fajnie, jest pogoda, jest sucho, chłopaki są wyluzowani. Liczymy na fajny weekend, fajny wyścig.
To jest wersja medialna, a ogólnie to jesteśmy zdenerwowani, spinamy się.
Nie spaliśmy od trzeciej.
Nie spaliśmy od trzeciej, jak zawsze, kurczę.
Wy, wy, wykosiliśmy trawnik u naszego gospodarza.
Biegunka,
Podlaliśmy.
Ma, Marek przekopał kanalizację.
wymioty.
No o siódmej dopiero się zabraliśmy.
To jest nasza fo- forma odreagowania.
Kwalifikacyjny bieg w Trofeo di Serie to zawsze wyścig czasowy i decydują tutaj naprawdę tysięczne sekundy w tej stawce pierwszych siedmiu zawodników, którzy walczą o jak najlepszą pozycję startową w tym wyścigu pierwszym, który organizowany był w tym samym dniu. A tutaj zobaczcie, jak malutkie różnice zadecydowały o tym, kto z jakiego pola wystartuje o pierwsze punkty w trzeciej rundzie Trofeo di Serie. Za dosłownie dziesięć minut cała załoga Trofeo di Serie wjeżdża na pas startowy i pierwszy wyścig już przed nimi. W stawce dwanaście Fiatów pięćset, dwunastu naprawdę chcących wygrać zawodników. Także piękna pogoda przed nami. Mam nadzieję, że to będzie kawał pięknego wyścigu, na który zapraszam Was już teraz. Jak ojcowie radzą sobie ze stresem? Jeżeli według Ciebie małe Fiaty pięćset to tylko dziewięćdziesiąt koni mocy, to właśnie pierwszy wyścig pucharowy na Pannonia Ring w sobotę pokazał widzom, jak i kierowcom, że naprawdę jest to kawał zaciętej walki. I tak walka między drugim a piątym, szóstym miejscem była praktycznie niesamowita do granic możliwości na każdym okrążeniu.
Najbardziej niestety tą walkę odczuł Piotr Ławski, który w walce z Paprotą, z Sówką, jak i z Fabianem Kiwakiem na jednym z zakrętów w czwartym okrążeniu wypadł z toru i zaliczył dachowanie. Na szczęście obyło się bez mocnych uszkodzeń, jedyne to samochód po prostu odczuł te dachowanie.
Na samym początku chciałbym pozdrowić pana Tomka Gontarka, ponieważ tak ustaliliśmy wcześniej, że jeżeli wygram, to mam to zrobić. No, z wyścigu jestem zadowolony, bo udało się w zasadzie odjechać już na pierwszym okrążeniu. Później spokojnie sobie jechałem, jednak się okazało, że był safety car pod koniec. No i musiałem z powrotem uciekać przeciwnikom, ale udało się utrzymać do końca.
Wyścig był bardzo dobry. Startowałem z czwartej pozycji na pierwszym. Po starcie już zdołałem objąć drugą pozycję. Niestety trójka mi nie wchodziła. Spadłem znów na czwarte, ale do końca mety udało się odrobić i dojechać na drugie miejsce.
Jak widzicie, calutki peleton ustawiony już za safety carem, ponieważ tutaj na Pannonia Ringu nie jesteśmy w stanie na linii startowej ustawiać e, całą załogę, dlatego po safety carze e, zawodnicy ustawiają się sami na swoich pozycjach startowych. Zielone i ogień, także mam nadzieję, że trzydzieści trzy stopnie na ten moment, jaką mamy temperaturę tutaj w Węgrzech na Pannonia Ring, nie za bardzo przeszkodzi naszym zawodnikom. Skupią się na walce i to będzie kawał pięknego wyścigu. Jedziemy. Odwrócone pola startowe, drugie zmagania naszych dwunastu kierowców to naprawdę nie lada emocjonalny wyścig i Bartosz Babicz jako pretendent i zwycięzca pierwszego wyścigu startujący tutaj z szóstej pozycji nie potrzebował wiele okrążeń, żeby objąć prowadzenie i do samego końca dowieść się na pierwszym miejscu. Ten wyścig opiewał oczywiście mnóstwo walki na prawie każdym zakręcie między piątym a szóstym i siódmym miejscem, jak to bywa praktycznie w Trofeo di Serie zawsze. Oj, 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 oj. A tutaj Max Sówka, który do samego końca walczył o miejsce na podium z Fabianem Kiwakiem, który dojechał na trzeciej pozycji.
Jeżeli chcesz być częścią rodziny Trofeo di Serie i wystartować w następnym przystanku na Salzburg Ring, odezwij się do organizatorów na Trofeo di Serie na ich stronie internetowej, a na pewno zobaczymy się już na początku sierpnia w Austrii. Gratulacje po raz kolejny. Widzimy się na Salzburg.
Dokładnie no, było blisko.
Dużo się działo w wyścigu.
And in the first place, the woman of the IKEA, Daria Kitchen Kuchnia!